Każda dusza, która schodzi na ten świat, wybiera sobie dzień urodzenia, miesiąc urodzenia i rok urodzenia. Z Twojej daty można wyczytać Twoją drogę życia i to, co prowadzi Twoją drogę życia. A jak to obliczyć? Trzeba zliczyć sobie cyferkę do cyferki w Twojej dacie urodzenia i podwójna liczba, która wyjdzie, to jest tak zwana podwibracja, która kieruje Twoją drogą życia, a jeżeli w tej podwibracji dodasz cyferkę do cyferki, wyjdzie pojedyncza liczba i to jest Twoja droga życia. Jeżeli jesteś z podwibracji 28, a Twoją drogą życia jest 1, to posłuchaj. Wibracja 1 spod liczby 28 ma w sobie zarówno moc nowego początku, jak i głęboką lekcję związaną ze współpracą, emocjami i odpowiedzialnością za innych. To nie jest czysta jedynka. To energia przywództwa, która miesza się z wrażliwością i intuicją. Wibracja 1 to jest siła nowego początku, to jest niezależność i to jest przywództwo. A 28 wnosi wrażliwość, potrzebę równowagi w relacjach, lekcje współpracy i zaufania. Ona też pokazuje, że samotne działanie przestaje wystarczać, a sukces przychodzi wtedy, gdy umiesz połączyć niezależność z otwartym sercem. Talenty to jest charyzma, zdolność inspirowania innych, intuicja i umiejętność działania we właściwym momencie. To jest potencjał do tworzenia projektów, które służą innym, ale są też i cienie, czyli lęk przed porażką i utratą kontroli, trudności w równoważeniu siły i wrażliwości, możliwość doświadczania strat w materii, jeżeli pieniądze lub władza stają się ważniejsze niż serce. A co mówią kroniki Akaszy na temat osoby urodzonej spod wibracji 28, która ma drogę życia 1? Twoja dusza przyszła, by zrozumieć, że prawdziwe przywództwo rodzi się z serca, a nie z kontroli. Kiedy łączysz odwagę z miłością, stajesz się światłem dla innych i tworzysz drogę, która służy nie tylko tobie, ale i całemu światu. A twoja afirmacja? Moja siła i serce są w jedności. Działam w prawdzie, miłości i harmonii z wszechświatem. Podobało Ci się? Skomentuj. Chcesz więcej? Chcesz głębszej analizy? Bardziej poznać siebie? Bardziej poznać na to, co trzeba uważać i co można wzmocnić, żebyś szedł, szła swoją drogą życia? Napisz do mnie.